Cześć, witam Cię bardzo serdecznie. Ja nazywam się Andrzejka Gowaczewska i dzisiaj porozmawiam sobie na jakże piękny i kontrowersyjny temat, czyli czy da się wyżyć z pisania książek. Jeżeli jesteś tutaj pierwszy raz i jeszcze nie zasubskrybowałeś mojego kanału, to proszę Cię, zrób to teraz, bo na pewno będą się pojawiać na nim filmy związane z pisaniem, z tą tematyką. I możesz także kliknąć dzwoneczek, aby być informowanym o tych filmach i niczego nie przegapić. A my lecimy z dzisiejszym tematem. Jeżeli próbowałeś kiedyś rozmawiać ze swoją rodziną bądź znajomymi na temat tego, że chciałbyś być pisarzem i chciałbyś właśnie z tego się utrzymywać, to pewnie nieraz usłyszałeś, ale że jak to, że chyba oszalałeś, że chyba coś ci się w głowie pomieszało, że masz się utrzymywać z pisania, że po prostu to jest co najwyżej hobby, z którego być może uda Ci się zarobić na waciki i nie ma w ogóle szans, aby to się stało normalnym, pełnoprawnym i opłacalnym zawodem. Niestety takie jeszcze podejrzewam dość długo będą reakcje na ten temat, dlatego że no nie mówi się zbyt powszechnie o tym, że tak z pisania książek da się wyżyć. I wcale nie trzeba być kimś takim jak Olga Tokarczuk. Także następnym razem, jeżeli usłyszycie coś takiego od swoich znajomych bądź rodziny, lub też przeczytacie gdzieś informacje na temat tego, że ciężko jest żyć z pisania książek i lepiej zabierz się za jakąś normalną pracę, to po prostu nie poddawaj się tak szybko i weź sobie pod uwagę to, że prawdopodobnie osoba, która to mówi, tak naprawdę nie wie w ogóle nic na ten temat. Dobra, no to może najpierw uświadommy sobie, na czym zarabia pisarz. Jeżeli pisarz wydaje książkę z wydawnictwem, jeżeli ma z nimi podpisaną umowę, no to po prostu dostaje jakiś procent od sprzedanej książki, od sprzedanego egzemplarza. No i tutaj, jeżeli chodzi o konkretne liczby, no to jest tutaj totalnie, zupełnie różnie. Jednak jeżeli chodzi o debiutantów, no to średnio podają oni, że taka cena za książkę to jest 2 złote. Chociaż ostatnio spotkałam się z przekonaniem, że to jest dużo, dużo mniej. No ja jeszcze książki z wydawnictwem nie wydałam, ale nie wydaje mi się też, żeby to było mniej niż 2 złote za egzemplarz. Powiedziałabym wręcz, że średnio taki debiutant dostaje 7, 8, 10, do 10 podejrzewam procent od ceny okładkowej. A weźmy sobie pod uwagę, ile teraz kosztują książki, ile wynosi cena okładkowa. Więc już to 2 złote to jest takie moim zdaniem minimum. I wydaje mi się, że też raczej nikt nie powinien się zgadzać na niższą kwotę. Ale okej.
To jest pierwsza sprawa, czyli pierwsza rzecz, na której zarabia pisarz. Jeżeli natomiast pisarz zdecyduje się wydać książkę samodzielnie, to tutaj wygląda to już zupełnie, zupełnie inaczej. Dlatego, że jeżeli wydajemy książkę samodzielnie, no to my jesteśmy odpowiedzialni za wydrukowanie jej, za projekt graficzny, projekt okładki, za skład, korektę, redakcję, złożenie tego wszystkiego, no i później dystrybucję. <clears throat> Także tutaj pisarz sam jest odpowiedzialny za promocję i sprzedaż tej książki, ale z drugiej strony jego zarobek na jednym egzemplarzu jest także większy. Jeżeli, tak jak już przyjęliśmy sobie, średnia cena książki to jest 40 zł, no to tutaj z tego, co się orientuję, przy takim standardowym nakładzie dla debiutantów, czyli 1000 egzemplarzy, pisarz jest w stanie zarobić około 20 zł z egzemplarza. Być może jeżeli ma już zbudowaną społeczność i nie będzie musiał wydawać na przykład na reklamy płatne, no to wtedy prawdopodobnie jeszcze więcej, jeżeli się zdecyduje na taką formę promocji. Także widzimy, że tutaj już te liczby wyglądają zupełnie inaczej. Mówimy nawet o kwocie dziesięciokrotnie wyższej. Z tym, że oczywiście wydawanie książki samodzielnie, czyli self-publishing jest no nie jest takie proste, jak mogłoby się wydawać. Jest też wyzwaniem, bo jeżeli jesteś zupełnie nieznanym pisarzem, nikt o tobie nie ma pojęcia, nigdy się wcześniej nigdzie nie pokazywałeś, to prawdopodobnie jedyne egzemplarze książki, które sprzedasz, to będą te sprzedane rodzinie i znajomym. <laughs> Także no takie ryzyko. Natomiast to nie jest też tak, że wydawnictwo zawsze obieca Ci nie wiadomo jaką promocję i książki na półkach w Empiku, bo to też tak nie działa, ale no nie o tym jest ten film. W każdym razie mamy już podane mniej więcej kwoty za to, kwoty, które może zarobić pisarz ze sprzedaży książek. No ale czy to jest jedyne jego źródło zarobku? No okazuje się, że nie. Dlatego, że kolejną rzeczą, no to są oczywiście spotkania autorskie. Mogłoby Ci się wydawać, że spotkania autorskie, zresztą no mi się tak kiedyś wydawało, przyznam szczerze, że spotkania autorskie to jest wręcz takie zbawienie dla pisarza i to jest coś cudownego, za co jeszcze on powinien dopłacać, dlatego że ktoś go zaprosi, no i on ma okazję oczywiście na takim spotkaniu się zareklamować i sprzedać książki. A okazuje się tymczasem, że normą jest płacenie pisarzom za spotkania autorskie. I ile wynosi kwota za jedno takie spotkanie? No to też wiadomo, zależy od tego, ile książek już wydałeś, jak bardzo znanym pisarzem jesteś, czy podejrzewam, że częściowo taka kwota zależy też od tego, czy to biblioteka sama Ci zaprasza, biblioteka bądź szkoła, w zależności od tego, gdzie To spotkanie ma się odbywać, no czy też ty sam do takich bibliotek, szkół, innych miejsc piszesz. Chociaż myślę, że te różnice tutaj nie będą takie duże. W każdym razie cena za takie spotkanie autorskie dla debiutanta powiedziałabym, że to jest tak od 300 zł w górę. Czyli zwróć uwagę na to, że oczywiście 300 zł plus koszty dojazdu, ewentualnie noclegu. Czyli zobacz, tak naprawdę wystarczy już kilka takich spotkań w miesiącu, by sobie tak naprawdę nieźle dorobić do tej pensji, którą możemy uzyskać dzięki sprzedaży książek. Oczywiście na takim spotkaniu także te książki się sprzedaje. Kolejna rzecz, na której pisarz zarabia, chociaż one są ze sobą połączone, to są targi książki. No bo tam oczywiście też książki się sprzedaje. Z tym, że mamy jakby za darmo całą naszą widownię, czyli osoby, które siłą rzeczy na tych targach się znajdują, które na te targi przyszły i być może gdzieś sobie przy tym naszym stoisku przechodzą i coś tam ich zachęci na tyle, aby zainteresować się naszą książką i ją kupić. Niestety, z tego co się orientuję, często te targi no nie są super opłacalne finansowo, pod tym względem, że no dość dużo pewnie trzeba zapłacić za stoisko. Jeżeli jednak masz możliwość podzielenia się z innym pisarzem tym stoiskiem, czyli możesz sobie wziąć takie stoisko jedno na pół albo nawet na trzy osoby, no to na pewno taniej to wyjdzie, a jednak jest to jakaś promocja. I też zwróć uwagę na to, że nawet jeżeli nie będzie to do końca opłacalne, czyli na przykład zapłacisz za stoisko jakąś tam kwotę X, a zarobisz niewiele ponad to na sprzedaży tych książek, no to budujesz też w ten sposób swoją rozpoznawalność. Już ktoś o tobie usłyszy, ktoś kupi tą książkę, czyli siłą rzeczy napędzasz całą sprzedaż i promocję. Więc to na pewno zaprocentuje w przyszłości. No i powiedziałabym, że to są takie główne źródła, z których pisarz może zarabiać. Jednak weźmy pod uwagę to, że często, no może nie często, ale czasami zdarza się tak, że napisanie książki to jest tak naprawdę pierwszy krok w stworzeniu całej linii jakichś produktów danej osoby. Czyli jeżeli napiszesz książkę fantastyczną, no to możesz później, nie wiem, wymyślam teraz, możesz tworzyć jakieś zabawki, które będą bohaterami tych twoich książek, czyli jakieś smoki, jakieś elfy, jakieś syrenki i po prostu dalej je sprzedawać. Możesz tworzyć koszulki z twoją książką, z cytatami z twojej książki, z jakimiś charakterystycznymi postaciami, czyli możesz sobie zbudować wokół tej książki po prostu całą linię różnych produktów i na tym również zarabiać, czyli tak naprawdę pośrednio jest to zarobek na byciu pisarzem, na pisaniu książki. No i teraz pewnie interesuje Cię, No ale ile konkretnie można na tym pisaniu zarobić? I pewnie powiesz mi, że no jednak trzeba być znanym pisarzem, żeby ktoś się zapraszał na spotkania autorskie, żeby można było coś dalej z tą książką robić. Otóż oczywiście nie. <laughs> Odpowiedź jest taka, że nie trzeba wcale być bardzo, bardzo znanym pisarzem. O, jeszcze jedna rzecz. Właśnie, na podstawie przecież książek później mogą być stworzone filmy, seriale, gry. No to wtedy prawdopodobnie już staniesz się znanym pisarzem, ale niekoniecznie trzeba być kimś, niekoniecznie trzeba mieć jakąś nie wiadomo jak dużą społeczność, by zauważyły cię inne wytwórnie. Czasami może się zdarzyć tak, że ktoś ci zaproponuje, że na podstawie twojej książki chce stworzyć film bądź serial. I to oczywiście są z pewnością duże, duże pieniądze. Tak samo jeżeli ktoś zdecyduje się przetłumaczyć twoją książkę i wydawać ją za granicą. Także jest naprawdę mnóstwo różnych sposobów na to, by zarabiać na książkach, na pisaniu książek. I wracając, tak jak już mówiłam, nie trzeba być bardzo znanym pisarzem. Oczywiście teraz jesteśmy w temacie Nobla i Olgi Tokarczuk, no ale to jest taki wyjątek, gdzie zresztą Olga Tokarczuk pracowała na to wiele, wiele lat. To nie jest tak, że napisała swoją pierwszą książkę, jak miała 18 lat i kurczę, od razu została Nobla i została milionerką i wygrywała wszystkie inne nagrody. Oczywiście, że nie. Jej sukces kształtował się latami. Ona dopiero, tak naprawdę powiedziałabym, od niedawna jest znana w Polsce i jest tak bardzo szanowana nie tylko zresztą w naszym kraju. Więc tutaj, jak widzisz, potrzeba było czasu. Tak samo podasz mi pewnie przykład Wiedźmina i Andrzeja Sapkowskiego. No i oczywiście też tutaj się zgodzę, że tutaj taki pisarz na pewno ma w pewien sposób już łatwiej, bo ma już wypracowaną pozycję i on na tym pisaniu faktycznie może sporo zarobić. Czy Katarzyna Bonda, Remigiusz Mróz, bo ostatnio też pojawił się ranking, jaki to było gazety? Nie pamiętam dokładnie. W każdym razie ranking najlepiej zarabiających pisarzy w Polsce. No i też kilku pisarzy ten ranking skomentowało i się okazało, że to wcale w ogóle tak nie wygląda. Wręcz pisarze powiedzieli, że te kwoty są mocno, mocno zaniżone. Także jakby to nam fajnie mówi o tym, jak wygląda rynek wydawniczy w Polsce i daje nam duże nadzieję. No ale teraz podam Ci przykład pisarza, który wcale nie ma nie wiadomo jak dużej społeczności, nie pisze jeszcze od jakoś super dawna, a mimo to on utrzymuje się właśnie z pisania książek. I tym pisarzem jest Krzysztof Piersa. Możesz sobie znaleźć jego kanał na YouTubie. Chyba też ma taki filmik właśnie, czy da się wyżyć z pisania, w którym opowiada, jak on to robi. Chyba podaje tam też konkretne kwoty, o ile się nie mylę. Mocno mi się kojarzy, że to było coś w okolicach 3000 netto, bo no wtedy trzeba mieć swoją działalność, jeżeli jeździć na... Chyba trzeba mieć. Jeżeli jeździć na spotkania autorskie i tak dalej. Więc odpowiedź na pytanie, czy da się wyżyć z pisania książek, oczywiście brzmi tak, bo 3000 zł, jeżeli jesteś pisarzem jeszcze raczej mało znanym i jeżeli piszesz dla konkretnej, powiedziałabym, społeczności, dla jakiejś dość ograniczonej wiekowo społeczności, no to chyba jest całkiem nieźle, tym bardziej, że to jest początek dopiero drogi. I wiadomo, z czasem, z upływem lat możesz budować swoją rozpoznawalność, swoją wręcz własną markę i stawać się jeszcze bardziej popularnym pisarzem i jeszcze więcej zarabiać na pisaniu książek. Ale oczywiście warto zacząć od tego, żeby jakąś książkę w ogóle napisać, wydać ją i starać się o to, by mieć jak najwięcej spotkań autorskich. Także następnym razem, jeżeli ktoś Ci powie, że po prostu porzuć to i zajmij się normalną pracą, możesz mu pokazać ten filmik, możesz mu pokazać kanał Krzysztofa Piersy i podejrzewam, że znajdziesz jeszcze kilku innych takich pisarzy, którzy też te swoje zmagania pisarskie nagrywają. I po prostu życzę Ci tego, żebyś się nie poddawał i nie słuchał tych ludzi, którzy w ten sposób mówią, bo to jest po prostu nieprawda. Jeżeli jesteś czymś wystarczająco dobry i będziesz wystarczająco wytrwały i będziesz szukać tych różnych możliwości zarobku, a nie poprzestaniesz tylko na płaczu, że o mój Boże, już wydałem książkę w wydawnictwie i teraz co? I co ja mam teraz robić? No teraz cała jakby reszta, no to jest rola wydawcy. Otóż nie, to Ty musisz dać od siebie jak najwięcej, jeżeli chcesz się z tego utrzymywać. No i chyba troszkę przegadałam ten filmik, mam nadzieję, że Ci się podobało. Jeżeli tak, to proszę Cię o łapkę w górę i komentarz. Daj znać, czy koniecznie, czy usłyszałeś kiedyś właśnie takie zdanie, że z pisania nie da się żyć i żebyś się wziął za normalną pracę. No i proszę Cię też o subskrypcję, jeżeli chcesz więcej takich filmów. I to tyle na dzisiaj. Dziękuję Ci za oglądanie i widzimy się w następnym filmie. Do zobaczenia.